Siemanko, witam was bardzo serdecznie w...
All of his co-workers were gone.
No oczywiście narrator mi przerwał.
What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room.
Mhm.
Perhaps he had simply missed a memo.
Okej. No nie przerywaj mi, no nie przerywaj. Um, w trzecim odcinku z gry The Stanley Parable dzisiaj kolejna trzecia ścieżka. I dzisiaj pójdziemy schodami na górę i zawiniemy się gdzieś tam koło biura szefa.
When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his
No okej, wybrałem te po lewej, jak zawsze. Hmm, już do schowka nie będziemy wchodzić, teraz wchodzimy tutaj.
Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there.
Mijamy. <laughs> No nie. Czy gra w tym momencie mnie strollowała? Ej! <laughs> Ej no, ja tu ja chcę sobie wejść do schowka, no. Ej no, no i co ta gra mi zrobiła? Ja byłem uzależniony od tego schowka, ja to byłem schowkofilem, no i co? A, na głodzie od schowka.
Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office.
Okej, tu zamknięte. Teraz rozejrzymy się tutaj po biurze szefa. Executive Bathroom. O, o, będziemy. Dlaczego zamknięte jest? <laughs> Zamknięta jest łazienka. No, tylko nie to. Gdzie ja się odleję. Zobaczmy, co tu się dzieje. Wszystko zamknięte. Ha. Okej.
Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life.
Kamera.
Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this, what dark secret was being held from him.
Dobra. Mm.
What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth.
Dwa, osiem, cztery, cztery, pięć. Jestem koksem.
Truth. Stanley was in such a rush to get through the story as quickly as possible, he didn't even have a single minute to just let the narrator talk. That kind of anxiety isn't healthy, so he relaxed for a few moments with some calming New Age music.
No nie, tylko nie kojące dźwięki muzyki jakieś New Age. Nie! Nie. Weźcie tą muzykę ode mnie! Tej muzyki mi odpierdala zawsze, no przecież oni nie wiedzą o tym.
Feeling soothed and rejuvenated, Stanley calmly walked forward into the opened passageway.
O! Już prawie po prostu dostałem pierdolca. Dobra, um, teraz tutaj sobie poszukam jakiejś rzeczy. Dobra, tu nic nie ma. Czy ta dźwignia coś robi? Nie, to, to nie jest dźwignia. Dobra, jadymy windą. I będzie ekran ładowania. Tak, będzie ekran ładowania. No ale cóż. Hmm, no ładuj się, ładuj się szybciej.
Hmm, teraz pójdziemy ścieżką ucieczki. A w kolejnym odcinku, no nie wiem.
Descending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar.
Chyba w kolejnym odcinku naciś włączymy tą maszynę zamiast ją wyłączać.
It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job.
Wyłączać, wyłączać, nieważne.
Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long.
Oczywiście kwestia narratora, ja staram mu się za bardzo nie przerywać, bo...
Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility.
Um, chciałbym, ale... Nie.
Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death.
Mm, w, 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 trudno, już raz Stanley zginął.
The door behind him was not shut. Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track.
A, dobra, nie, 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 nie.
At this point, Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death.
Tak. Co ja mam tu sobie hycnąć? Okej. Pewnie jest... Zaraz po ekranie ładowania spadnę i się zabiję. To jest pewne. O, widzę swoją myszkę. Wow, nie wiem, czy ona się nagrywa. Pewnie nie. Oby, mam nadzieję. Już nie widzę. Aaaa! What the fuck? Stanley, spokojnie, nie panikuj.
As the machine whirred into motion and Stanley was inched closer and closer to his he reflected that his life had been of no consequence whatsoever.
Nic nam nie grozi. O fuck. Coś nam grozi, Stanley.
Stanley can't see the bigger picture. He doesn't know the real story.
Stanley.
Trapped forever in his narrow vision of what this really is.
Spokojnie, nie panikuj.
Perhaps his death was of no great loss, like plucking the eyebrows from a blind man.
Ta maszyna jest daleko. A, ja chcę wyjść.
And so he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life.
No nie, nie dobrowolnie, no nie.
Farewell, Stanley.
Nie no, nie. A! <laughs>
Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws.
Dlaczego narrator się zmienił?
In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly.
Ale ja żyję. Kartony. To one mnie uratowały, dobra. A to jest ta dzika maszyna. Okej.
And Yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever.
Spokojnie.
What exactly did the narrator think he was going to accomplish?
Nie mam pojęcia i co to jest za dzikie miejsce.
When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same.
What?
Do you see now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start?
Nie, nie. Pewno jest taka ścieżka, po której po prostu nie umieram, no. Pewno musi być. Taka po prostu, no musi być, no. I idziemy. What the fuck? Czy to jest... Wygląda na koniec gry, ale wiem, że to nie jest koniec gry. Filing cabinets, e, office computers. Czy to był... No, nie da się włączyć już. Trudno. Mm-hmm. Boss office. Dlaczego są różne boss office? Nieważne. Um, zobaczmy, co tutaj pisze. Mind Control Facility. Mind Control. Underground. An early version of the underground portion of the game. <gasps> Się schodzi gdzieś. Okej, było nies niespodziewane cięcie. Narrator outtakes. Okej, dobra, coś tu, coś, a wychodź, wyjdźmy stąd, to jest jakieś muzeum. Muzea są nudne. Um, ale fajnie, że muzeum jest poświęcone Stanleyowi. Przejdźmy na górę. Office clock. Wow. A, okej. Freedom Ending. This was the very first incarnation of the Freedom Ending in the game's alpha. Wow, jak fajnie, dobra. Hmm. Okej, jak o, exit. No okej, no to sobie idziemy.
Oh, look at these two. How they wish to destroy one another. How they wish to control one another. How they both wish to be free.
Nie, ja to wyłączę.
Can you see? Can you see how much they need one another?
Nie, nie widzę nic, bo jest ciemny ekran.
No, perhaps not. Sometimes these things cannot be seen.
No, szczególnie przy czarnym ekranie. No, co się dzieje?
But listen to me. You can still save these two. You can stop the program before they both fail. Push escape and press quit. There's no other way to beat this game.
Nie.
As long as you move forward, you'll be walking someone else's path.
Ja ukończę tę grę.
Stop now and it'll be your only true choice. Whatever you do, choose it.
Nie, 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 ona mi namawia do czegoś.
Don't let time choose for you. Don't let time
Nie, ja... <laughs> O, moje kości, biedne kości Stanleya zmiażdżone. Hmm. Co teraz? Halo? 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 Stanley, jesteś tam? Stanley. Stanley? Stanley! Łobudź się. Stanley? Stanley? Halo? Gra się nie zawiesiła, wszystko działa. Stanley? Stanley? Nie rób tego. Stanley? Halo, a co by się stało, jakbym kliknął rozpocznij grę ponownie? Bo chyba o to chodzi trochę, żeby wyjść z tej gry, ale ja nie chcę wychodzić z gry, ja chcę ją rozpocząć ponownie. O. Można, można. Teraz zobaczę jeszcze, czy ona się rozpoczęła na...
All of his co-workers were gone.
naprawdę.
What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room.
Czy tamten, czy schowek jest zabarykadowany?
Perhaps he had simply missed a memo.
Um, no idź Stanley, szybciej biegaj.
When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left.
No. Hmm. No idź Stanley, idź, idź.
Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office. Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track.
To jest nowa historia, nie, nie chcę nowej historii. Ej. Chyba że mam pomysł, skoro to jest nowa historia,
Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office.
to możemy obczaić, czy pewną rzecz chciałbym ogarnąć. To jest cały czas zamknięte. Wydaje mi się, że to kiedyś było otwarte, tak samo to. No nic, skoro to jest nowa historia, no to to by...
Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life.
Zamknij się, narratorze. Więc to by było na tyle w tym odcinku.
Unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this, what dark secret was being held from him.
Narrator, zamknij się, proszę cię. Nie.
What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him.
Się nie zamknie. Było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym, w którym włączymy machinę zakłady do kontroli umysłów.
And so the boss had a somewhat extra secret PIN number.
Cześć!
Two.